Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem o zawartości styczniowego pudełka beGLOSSY. Nie wiem, czy co miesiąc będę takie filmiki umieszczała, czy raczej nie zostanę tak jak do tej pory na blogu z recenzją pudełka co miesiąc. Natomiast dzisiaj mam też konkurs, dlatego też styczniowe pudełko doczekało się swojego filmiku. Zobaczymy, co będzie dalej. Ok, przestaję już gadać, pokazuję Wam zawartość. Pudełko w styczniu, klasyczne, różowe, tak jak prawie zawsze, nie ma żadnej wyjątkowej szaty graficznej. Przypuszczam, że lutowe, walentynkowe będzie miało troszeczkę inny design, że tak powiem. E, mamy karteczkę Hello dwa tysiące siedemnasty. Takie pudełko powitalne, karteczka. I co mamy w środku? Kolejny jakiś karteluszek. Zaczynam od tego, że mamy tutaj maskę wzmacniającą bazylia plus argan. Jest to chyba pełnowymiarowe, tak, pełnowymiarowe opakowanie, czyli dwieście mililitrów. Jest to maska firmy Basil Element. Muszę zerknąć na jej skład. Do skóry głowy i włosów, czyli faktycznie musi być taka wzmacniająca, skoro też jest dedykowana skórze głowy. Przedstawiamy maskę z nowej linii kosmetyków przeznaczonych dla każdego, kto pragnie wzmocnić, zagęścić włosy i zapobiec ich nadmiernemu wypadaniu. Zastosuj ją dwa razy w tygodniu, Twoje włosy staną się odżywione i nawilżone. Zauważysz, że są wyraźnie wzmocnione i mają większą objętość. No zobaczymy. Będę co chwilę poprawiać okulary, ponieważ muszę iść do salonu optycznego, w którym je kupiłam na, wiecie, dogięcie, dogięcie boków, ponieważ są troszeczkę za szerokie dla mnie. <laughs> Dobrze, wracamy do kosmetyków i do beGLOSSY. Maska ciekawa, nieznana mi zupełnie firma. dwieście mililitrów, czyli tyle, ile tutaj mamy, kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no czyli trzydzieści złotych. Odkładamy naszą maskę, przechodzimy do kolejnego produktu. Jest to krem ochronny do rąk firmy Farmona, również pełnowymiarowy produkt. siedem złotych za sto mililitrów. Tyle kosztuje nasz krem. Krem ochronny do rąk minus dwadzieścia stopni Protect. Zimowy krem ochronny przeznaczony do pielęgnacji spierzchniętych i wysuszonych dłoni, narażonych na działanie silnego mrozu i wiatru. Jego receptura zawiera skoncentrowane składniki aktywne, które chronią przed niekorzystnymi czynnikami zewnętrznymi. Ten krem pozwoli Ci delikatnie natłuścić skórę dłoni w zimowe, mroźne dni, złagodzić podrażnienia i zlikwidować zaczerwienienie naskórka.
Ja nie lubię, nie lubię kremów do rąk, więc ten kosmetyk jakoś szczególnie mnie nie cieszy. Może faktycznie jest taki dobry, może faktycznie powinnam go stosować, bo widzę, że skład, początek zwłaszcza składu jest całkiem przyjazny, fajny. No dobrze, może się przekona, chociaż nie cierpię takiej warstwy czegoś tłustego na dłoniach. To jest jakaś moja fobia. Eee, miniaturka. Eee, dla tego <laughs> produktu naprawdę warto się skusić na to pudełko. Eee, moja ukochana maskara Collistar Infinito, ja mam pełnowymiarową wersję, o czym opowiadałam, pokazywałam Wam zresztą ją na moich ulubieńcach roku dwa tysiące szesnastego. Tutaj mamy miniaturkę, świetna jest ta maskara, naprawdę. sto złotych kosztuje jedenaście mililitrów, no mniej więcej tyle, tak, na Douglas, bo ja kupowałam ją y, online, y, Douglas online y, i w tyle, no tyle mniej więcej kosztowała. Tu mamy miniaturkę y, i ta miniaturka ma, mm, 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 nie jest napisane, no nie jest napisane, przynajmniej na tej folijce nie mamy informacji. Bestsellerowa maskara, która idealnie pogrubia i unosi rzęsy. Gwarantuje Ci nieskończone pogrubienie, podkręcenie i wydłużenie rzęs. Specjalna szczoteczka wykonana z delikatnego elos... o proszę, elastomeru. Nawet nie widziałam. E, ze starannie oddzielonymi włoskami. Dokładnie pokrywa tuszem, modeluje rzęsy, a także ułatwia precyzyjną aplikację. Niesamowity rozświetlający efekt uzyskasz dzięki zastosowaniu w niej dwóch rodzajów pyłu z pereł. Proszę. Nie, naprawdę, mówię Wam, ta maskara jest świetna. Miałam miniaturkę, kupiłam pełen wymiar, teraz mam znowu miniaturkę, więc się cieszę. Um, trzeci produkt, również pełnowymiarowy, ale do stosowania no, na jeden raz, ponieważ jest to maska w tak zwanym płacie firmy Garnier ze, z serii Skin Naturals. Jest to nowość. Maska e, za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dwa mililitry, tyle ona kosztuje. Maska w płachcie z naturalnego włókna, która przyniesie Twojej skórze ukojenie. Skoncentrowana formuła nawilżająca z kwasem hialuronowym oraz ekstraktem z rumianku to tydzień kuracji w zaledwie piętnaście minut. Niezwykle wygodna w aplikacji maska nie zsuwa się z twarzy, dzięki czemu możesz w niej robić to, na co masz ochotę. No ciekawa jestem, czy się nie będzie zsuwać. Zwykle takie maski w płatach trzeba nałożyć i leżeć, e, po prostu przez ten czas, e, e, gdy mamy ją na sobie. No, wydaje się ciekawa, chociaż muszę Wam powiedzieć, że za firmą Garnier nie przepadam. No ale zobaczymy. Zobaczymy, czy ta maska jest taka fajna. Tu ją sobie odłożymy. Kolejny produkt to Jest. Również Garnier, również nowość, produkt pełnowymiarowy. O, nie powiedziałam Wam, ta maska koszt... Nie, powiedziałam Wam, <laughs> osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, ok. E, żel micelarny trzy w jednym, po, produkt pełnowymiarowy dwieście mililitrów, kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, multifunkcyjny żel do mycia twarzy, który nie tylko oczyszcza skórę, ale również usuwa makijaż z całej twarzy, także ust i oczu. Przekonaj się teraz, e, przekonaj się, że teraz demakijaż z całej twarzy można, możesz wykonywać dosłownie jednym gestem. Żel sprawi, że Twoja skóra będzie idealnie czysta i miękka, testowany dermatologicznie i okulistycznie. Fajnie, bo skończył mi się właśnie żel. Teraz mam fajny żel, ale on ma z kolei drobinki, a ja używam szczoteczki do czyszczenia twarzy, więc myślę, że, że no, żel na pewno wykorzystam. I to wszystko. Mamy jeszcze w pudełku prezent od firmy Wella do włosów. Taka saszetka lekkiego lotionu. Przetestuj lekki lotion Perfect Me z profesjonalnej linii E, E I M I, zapewniający włosom wyraźne wygładzenie. Dzięki niemu poskromisz niesforne kosmyki i stworzysz naturalną, gładką fryzurę. Lotion nabłyszczy Twoje włosy, nawilży je, także ochroni przed wysoką temperaturą narzędzi do stylizacji. Ta saszetka ma zapewne kilka mililitrów, tak, jest to sześć mililitrów, sto mililitrów kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Jestem bardzo go ciekawa, ponieważ lubię, ja sama może nie prostuję włosów, bo mam je keratynowo wyprostowane, ale lubię kosmetyki, które dodatkowo je nabłyszczają i wygładzają. Ok, zawartość pudełka Wam pokazałam, bardzo fajne produkty, myślę, że pudełko jest całkiem niezłe. Może nie, nie jest takie rewelacyjne jak pudełko grudniowe, które mi się strasznie podobało, podobało. Z kolei listopadowe uważam za, za bardzo kiepskie. To pudełko jest naprawdę bardzo fajne, zwłaszcza dzięki tej miniaturce maskary Collistar, którą gorąco Wam polecam. No dobrze, to teraz powiem Wam o konkursie. Na fanpage'u mojego bloga Agowe Petitki na Facebooku możecie wygrać trzy takie pudełka. Trzy pudełka z tej styczniowej y, y, edycji beGLOSSY są do wygrania. Wszystko jest tam napisane, jak wziąć udział, co trzeba zrobić i tak dalej, i tak dalej. Wszystko macie na Facebooku, na fanpage'u mojego bloga. Wrzucę link pod tym filmikiem. Mam nadzieję, że weźmiecie udział i wygracie. Szczęście Wam dopiszę, wygracie to pudełko, bo naprawdę bardzo warto je mieć. No cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o styczniowe beGLOSSY i konkurs. Dziękuję, że mnie obejrzeliście. Do następnego filmiku.